Kuba, to było najsłabsze spotkanie w tym sezonie?
Nie, nie, nie. W... Po prostu nie mieliśmy w dwóch setach na ni pół szansy, żeby ugryźć Jastrzębie. Grało wyśmienicie Jastrzębie. Czasami trzeba stanąć przed lustrem i powiedzieć, zrobiłeś co się dało, a zespół po prostu grał wyśmienicie. Jastrzębie przez dwa sety nie mogłeś, przyjmowało wszystko, e, atakowało w pierwszej akcji wszystko. Nawet jak zaserwowaliśmy dobrze, to na potrójnym bloku nam uciekali. Nie mogliśmy zrobić e, breaka, nie mogliśmy zrobić kontry, bo, bo ze wszystkich, ze każdej pierwszej akcji uciekali nam. Do tego dorzucili swoje ze trzy kontry i cały czas kontrolowali te trzy cztery punkty. Grali naprawdę bardzo dobrze i, i nawet jakbyśmy zagrali najlepszy mecz, to dzisiaj mieliśmy ba- bardzo mało szansy. No były tam w trzecim secie, ale, ale trzy błędy po dwudziestu i, i tyle. No w, nie, nie uważam wcale, że i, i wcale nie uważam, że to był słaby, słaby mecz. Po prostu trzeba docenić też to, że, że to jest zespół, który idzie na medal, na złoty medal i zagrał dzisiaj naprawdę wyśmienite spotkanie.
Gdy przegrywa się mecze, to szuka się oczywiście przyczyn tego niepowodzenia, ale też szuka się pewnie pozytywów. Jakie są pozytywy po dzisiejszym spotkaniu?
Dwa, dostajemy dwa zero po głowie, praktycznie nie mieliśmy szans w dwóch setach, a zespół wychodzi tak naładowany, to powinni być kibice, powinni być dumni z tego zespołu, który tak walczy, nawet jeżeli jest sytuacja naprawdę zła. Bo nas dobijali, nas tak spunktowali nas dzisiaj o Jastrzębie, co próbowaliśmy podnieść głowę, to nam dostali, dostaliśmy strzała, a mimo to podnieśliśmy się w trzecim secie, próbowaliśmy, no i parę centymetrów tu, parę centymetrów tu i, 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 i przegraliśmy dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, ale mimo wszystko nie, ja nie, wcale, wcale nie uważam, żeby, że, że były szanse w ostatnich trzech meczach, bo po prostu też zespoły grały troszkę, pomagały nam czasami, ale tu jest różnica klas tego, te, i, i tą klasę było dzisiaj widać i ja wcale, wcale z tego problemu nie robię. E, oczywiście, no, jeżeli jakieś pretensje będą za te cztery porażki, to proszę do mnie, nie ma problemu z tym, a, ale zespół walczył, zespół się bił, a, a dzisiaj Jastrzębie, to, to Jastrzębie dzisiaj, a Jastrzębie Zaksy to są dwie, dwa różne Jastrzębia.
Jeszcze słowo o terminarzu, bo za nami trzy mecze wyjazdowe, jedno spotkanie domowe i za chwilę znów trzy pojedynki w halach rywali.
No nie rozpieszcza nas w tym roku to, bo, bo tak prawdę mówiąc zaczynamy teraz grać o życie, czy Radom, czy wyjazd do Katowic, a wiadomo, to będzie ciężkie, czy Skra, no mamy, ale my przede wszystkim musimy być bardzo mądrzy, bo, bo teraz łatwo powiedzieć, o Będzin w zeszłym roku wszystko przegrywał, teraz też zaczyna, ale trzeba pamiętać o tym, z kim my gramy i gdzie gramy. Na pierwszy mecz gramy z faworytem do Mistrzostwa Polski, jeden z faworytów, trzy wyjazdy z najlepszymi zespołami zeszłego roku i teraz jeszcze nas dwa czekają z najlepszymi dwoma zespołami zeszłego roku, więc pierwszą szóstkę mamy z pięć meczów na wyjeździe. Ale też nie mam zamiaru płakać, bo cieszę się, że na to, że w styczniu zagramy pięć meczów u siebie i będziemy szukać tutaj szans. Oczywiście lepiej się zaczyna sezon, jak się wygra trzy mecze, ale nas się będzie rozliczało po sezonie. My mamy wygrać czterdzieści procent meczów i tego wcale nie zmieniamy.